Rośnie liczba osób płacących podatki w Olsztynie. Już ponad 3,5 tysiąca nowych osób zdecydowało się w 2024 roku rozliczyć swój PIT w naszym mieście. To największy skok od lat i około 28 milionów złotych więcej w miejskim budżecie. Są powody do radości, ale nie ma w tym nic zaskakującego, mówi prezydent Olsztyna.
To efekt celowych działań już moich jako prezydenta, kiedy na przykład stworzyliśmy ulgi dla dzieci, ale i darmowe przyjazdy dla dzieci komunikacją miejską, ale tylko dla tych, którzy płacą podatki w mieście. To aktywuje od razu rzesze osób, które mieszkają w naszym mieście od lat, ale są osobami przyjezdnymi i motywuje to ludzi do uregulowania swojej sytuacji, czyli mieszkam w Olsztynie, płacę tu podatki, zameldowuję się.
Szacunkowo nawet od 12 do 13 tysięcy osób, które faktycznie mieszkają w Olsztynie, wciąż rozlicza swój podatek gdzie indziej. Tyle właśnie osób dopisało się do listy wyborców w naszym mieście przy okazji ostatnich wyborów. Takie liczby motywują do dalszych działań.
Mam nadzieję, że na koniec roku, no i później na początku przyszłego roku wprowadzimy aplikację miejską, która w łatwy sposób będzie pomagała nam stwierdzić, kto płaci podatki, kto nie, kto korzysta z pewnych przywilejów mieszkańca, a kto nie. Bo powiedzmy sobie to szczerze i dosadnie. Jeśli jesteś mieszkańcem, już zapłaciłeś za pewne usługi swoimi podatkami. Jeśli nie płacisz tu podatków, no to te usługi po prostu muszą kosztować.
Reguła jest prosta. Projektowana miejska aplikacja da dostęp do miejskich zniżek i ofert promocyjnych tylko dla tych, którzy rozliczają się w Olsztynie.